Czy słyszeliście, jak Robert Lewandowski znów zachwycił świat futbolu? Po krótkiej strzeleckiej posusze Polak wrócił do siatki w wielkim stylu, strzelając gola w kluczowym meczu z Atletico Madryt. Jego forma w FC Barcelona nie tylko umacnia go jako lidera zespołu, ale i stawia w gronie faworytów do Złotej Piłki według Goal.com. Co więcej, na szczycie tej listy błyszczy jego kolega z szatni. Gotowi na historię o Lewym i jego pogoni za prestiżem. Zapraszam do lektury. Robert Lewandowski przerwał dwumeczową niemoc strzelecką, trafiając do bramki w arcyważnym starciu z Atletico Madryt w La Liga. Po golu przeciwko Realowi Sociedad kapitan biało-czerwonych nie mógł pokonać bramkarza Benfiki w Lidze Mistrzów, ale przełamanie przyszło w idealnym momencie w walce o Mistrzostwo Hiszpanii. Z 35 bramkami w sezonie Lewy pozostaje kluczowym strzelcem Barcelony i znów budzi podziw. Portal Goal.com umieścił go na 8. pozycji w rankingu faworytów do Złotej Piłki, dostrzegając jego renesans pod wodzą Hansiego Flicka. Tom Masten z Goal.com napisał, po pominięciu Lewandowskiego na liście nominowanych do Złotej Piłki w 2024 roku wydawało się, że jego szanse na nagrodę przepadły. Jednak ponowne spotkanie z Flickiem w Barcelonie odmieniło 36 latka znów jest jednym z najlepszych napastników w Europie. Dziennikarz dodał, wiek daje się we znaki, a w zespole i poza nim są bardziej ekscytujący gracze, ale Lewandowski wciąż ma udany sezon i szykuje się do walki o Złotą Piłkę. W rankingu przed Polakiem uplasowało się trzech kolegów z Barcelony, Pedri 7, Lamine Yamal 3 i Raphinha, który z 27 golami i 20 asystami w sezonie 24-25 lideruje klasyfikacji. Brazylijczyk wyprzedził nawet Kyliana Mbappé, pokazując kosmiczną formę. Lewandowski, mimo wysokiej pozycji, pozostaje w cieniu klubowych gwiazd, ale jego wkład w sukcesy Blaugrany jest niepodważalny. Czy to sezon, w którym Lewy w końcu sięgnie po upragnioną nagrodę? Emocje rosną z każdym meczem.